L.
A.
Lupa.
Kurde! Dobra, gramy do trzech, gramy do trzech.
Dobra.
Dobra, teraz ja... Niech będzie... G.
K. Gówniak. <laughs> Dobra, teraz ja. Z.
Jeszcze raz, bo za długo myślałem.
Z.
Nie możesz znowu, bo teraz podam literę, jaką chcę.
Dobra. F.
A.
Fujara.
No nie no, <laughs> oszustwo, ej! Dobra, do pięciu jednak gramy, do pięciu, jest 3-0. A ty jakoś oszukujesz.
No jaj.
Dobra, to niech będzie A.
O.
Ano?
Jest, no w sumie jest coś takiego.
Ano? Dobra, 1-0, 3-1.
Dobra. R.
R.
Rower.
Kurde, czemu ja nie powiedziałem rower? Przecież to jest takie proste, jaki jestem głupi, ja PD.
Sam to powiedział.
4-1, dobra. To teraz P.
P. P, P, P.
Dalej?
Pot. Pot.
No nie, za późno, za późno, za późno, za późno.
<laughs> Nie, no można, nie ma, że za późno. Nie! Ej, napiszcie w komentarzu, czy za późno, czy nie.
Nie. Zapytałem, czy dalej.
Ale ja nie odpowiedziałam.
Kiwnęła głową, że tak.
Nie kiwnęłam.
No dobra, to ja mam propozycję.
No.
Jeszcze jedno, po jednym, takim finałowym.
Aha. Dobra.
I kto wygra dwa, wygrywa wszystko.
Ale przecież...
Dobrze, super, zgodziła się. To ja zaczynam, litera będzie G, F, L.
L.
Za długo.
A.
J.
A. Ja.
Dobra.
Co to będzie za litera? Będzie litera B.
Jeszcze raz, sorry.
Będzie litera C.
O, co? <laughs> Yeah!
Ale się ucieszył, co?
Yeah! I to grywka. Teraz ostatni punkt. Kto wygra, ten wygrywa wszystko.
Dobra, dobra. No, niech ci będzie.
To niech będzie litera, może niech będzie litera, jaką tu mamy, niech będzie litera O.
S. Okres. <laughs> Wygrałam!